Siema, a więc inbox B F sto dziewięć G sześć w profil paku. Jest to late series, czyli późna wersja od firmy Eduard w skali jeden czterdzieści osiem. Tak wygląda zestaw, instrukcja, jest opis samolotu. Później mamy części, które wykorzystamy oraz również takie, których po prostu nie wykorzystamy, one są po prostu na, jak tu widać, na niebiesko. Mamy tu oszklenie, maski, elementy fototrawione, wykaz farb, więc fajny zestaw, <laughs> fajny model. Tutaj mamy, zaczniemy od wnętrza. Bardzo fajnie to wygląda. Możemy albo, wydaje mi się, kalkomanię dać, albo po prostu, po prostu yy, wyszlifować i dać elementy fototrawione, więc nawet fajnie to wygląda, fajny model. O. I tak tutaj można wybrać, jeżeli yy, według wybranej yy, kamuflażu, to właśnie wklejamy lub nie, więc naprawdę bardzo fajny model. Mamy maski, więc i tak to wygląda. Poszczególne elementy budowania. Tu jak nakładamy maski na oszklenie i tu mamy pierwsza wersję A kamuflażu, czyli, czyli tą z pudełka. Tu mamy drugą wersję, trzecią wersję, czwartą wersję. Ja chyba będę się po prostu ku tej właśnie czwartej wersji koncentrował na niej, bo nawet mi się podoba. I piątą wersję i na koniec, a piątą wersję tak wygląda. I na koniec mamy rozmieszczenie małych i tutaj mamy wykaz tych małych kalkomanii. O. Tutaj mamy blaszki, tablica przyrządów, pasy i jeszcze inne, więc tak to wygląda. Mamy maski.
Tutaj bardzo fajna, bardzo fajna kalkomania. To co właśnie chcę, to to jest właśnie, nie muszę się męczyć, po prostu przykleję to. Jest naprawdę bardzo fajny wykaz elementów na model. I tak to wygląda. Oszklenie jest bardzo fajne, czyściutkie. O, jest dużo elementów. Nie wszystko oczywiście wykorzystamy, w każdym razie jest tutaj naprawdę sporo, sporo tego. Przejdziemy do modelu. Naprawdę fajne, fajne części. To jest dół skrzydła, góra. No. Jedna, druga, od dołu oraz kadłub. Tutaj moglibyśmy nawet coś wyciąć i chyba wkleić, bo jest tak mniej. W każdym razie tak to wygląda z jednej strony tutaj od środka. Więc fajny model i mamy tu jeszcze dwie ramki, dwie ramki dodatkami, takimi mniejszymi elementami. O, tak wygląda do kokpitu. Śmigła naprawdę bardzo fajne. Więc tak wygląda jedna z tych części. I przejdziemy. O. Tu są wydechy w całości. Tutaj też mamy, jeżeli jest, jest z osłoną. Więc naprawdę bardzo fajnie to, to wygląda. I tutaj mniejsze elementy. Również zbiornik paliwa. Więc tak wygląda B sto dziewięć G sześć, późna wersja w profil paku od Eduarda. Pozdrawiam serdecznie.